Jeść. Zaraz ci dam pozostałe.
Okej. Rozpoczynamy losowanie w konkursie bazarkowym numer 38 w komisji <laughs> Kasika. Pokaż dłonie. Rice, Wit i Jajsejam. Wit, a, najazd na numerki. Nie po kolei, ale można sobie odnaleźć. Wit wrzuca numerki do misy. Cisza. I rozpoczynamy bełtanie. Bełtu, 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 bełtu.
Nie patrz się.
Zamykaj oczy, zamykaj oczy. My patrzymy, zamknięte oczy są i losujemy.
Tak.
O, został wylosowany numerek numer 1.
O, tak.
Gratulujemy. Brawa, proszę bić.
Gratulujemy.